Cześć, masz 90 sekund? To chodź. Pokażę Ci, w jaki sposób można spełniać swoje obietnice wyborcze. Tutaj wiatraki.
Czy wiatraki masowo staną pod domami Polaków? Taką ustawę przepycha przez Sejm rządząca koalicja. Nie pozwólmy na to, aby obcy interes zniszczył piękno polskiego krajobrazu i komfort życia w polskich miastach i gminach. Rząd Tuska ma do wyboru interes dwóch stron: mieszkańców pięknych polskich miast i wsi, a z drugiej strony interes lobbystów niemieckich firm produkujących wiatraki. Czyj interes wybiorą? Na zachodzie nikt nie stawia elektrowni wiatrowych w bezpośrednim pobliżu całych miejscowości. Apeluję o przyjęcie takich rozwiązań, które zagwarantują, że wielkie wiatraki nie staną w odległości zaledwie 500 metrów od naszych osiedli.
A teraz kwestia Wołynia.
Jak wynika z najnowszych badań, ponad połowa Polaków uważa, że bez ekshumacji godnego pochówku naszych rodaków zamordowanych na Wołyniu nie powinniśmy przyjmować Ukrainy do Unii Europejskiej. Ja również tak uważam. Dlatego oczekujemy konkretnej deklaracji, gdzie i kiedy rozpoczną się działania w tej sprawie. Bo póki co to mamy tylko jakieś mgliste zapowiedzi. A we wspólnej deklaracji premiera Tuska i prezydenta Zełenskiego ta niezwykle ważna dla godności Polaków kwestia została zapisana w jednym zdaniu. I to na samym końcu. Z tego zdania nic nie wynika. Nie odpuścimy. Daję wam słowo.